A co jeśli rozpadanie się jest pierwszym krokiem do stania się niezniszczalnym? Pomyślmy nad tym przez chwilę. Wyobraź sobie taką sytuację. Mężczyzna przychodzi i mówi: życie mnie przygniata, przytłacza, maltretuje, rozjeżdża na kawałki, rozsypuje się. Każde wyzwanie, które miało mnie wzmocnić, zostawia mnie jeszcze słabszym. Zaczynam się zastanawiać, może nie jestem do tego stworzony. Może nigdy nie będę tym mężczyzną, którym myślałem, że mogę być. To nie jest historia jednego mężczyzny, jednego człowieka. To kompilacja wielu rozmów, które prowadziłem z wieloma mężczyznami, z wieloma ludźmi na przestrzeni lat. Może i ty w swoim życiu poczułeś coś podobnego. W takiej chwili zazwyczaj pytam, czy ten trud naprawdę cię łamie? Czy może buduje w tobie coś, czego jeszcze nie potrafisz zobaczyć? To pytanie sprawia, że ludzie zaczynają milknąć i myśleć. Po chwili, zazwyczaj <laughs> dłuższej, gdy nie ma odpowiedzi, pytam dalej. Czego dokładnie się boisz, że się wydarzy? Czego się obawiasz? Bo prawda jest taka, strach nie zawsze oznacza stop, nie idź dalej. Strach często oznacza wzrost, rozwój. I tutaj przechodzimy do pierwszej praktyki. Sprawdź dowody, nie tylko swoje emocje. Sprawdź. Kiedy czujesz się, że nie jesteś wystarczająco silny, zatrzymaj się i sprawdź. Zapytaj się, jakie mam na to dowody? Najczęściej nie ma żadnych. A te, które uważasz, że masz, nie są prawdziwe. To mówi tylko strach. Jeśli spojrzysz uważniej, to zobaczysz, że już wcześniej radziłeś się sobie z trudniejszymi rzeczami, z trudniejszymi sytuacjami. Przetrwałeś niejedną burzę. I to są dowody. Na tym się skup. Następnym pytaniem, które zazwyczaj zadaję, jest, co powiedziałby ci dziesięć lat starszy ty? Czyli jakbyś się cofnął w czasie o dziesięć lat, co powiedziałby ci w tym momencie? Czy kazałby ci się poddać? Czy powiedziałby, podziękowałby ci za to, że wytrzymałeś, że dałeś radę?
I tu wchodzi druga praktyka. Pożycz siłę od swojego przyszłego ja. Kiedy patrzysz z perspektywy, ta dzisiejsza panika, ten cały strach maleje. Przestajesz pytać, dlaczego ja? Za co? A zaczynasz się zastanawiać, z czego w przyszłości będę dumny, z czego ten przyszły ja będzie dumny. Następnie przechodzimy do głosu wewnętrznego, gdzie zastanawiamy się, czy kiedy rozmawiasz sam ze sobą w środku, w głowie, w środku tych trudności, to czy słyszysz krytyka, czy trenera? I to prowadzi do trzeciej praktyki. Zrób audyt swojego wewnętrznego głosu. Każdy mężczyzna, kobieta ma w sobie dwa głosy, przynajmniej dwa głosy. Jeden, który podcina skrzydła i drugi, który cię wzmacnia, którego słuchasz. Bo ten, którego karmisz, którego słuchasz, ten cię kształtuje. W pracy z klientami używam takich właśnie praktyk, aby mogli inaczej spojrzeć na swoje kryzysy, na trudne sytuacje, na to, że są to momenty budowania tak naprawdę, a nie niszczenia. Zostawię Cię teraz z pytaniem, które możesz sobie zadać, znaleźć odpowiedź, przemyśleć przynajmniej nad, nad nim. W której sferze swojego życia dzisiaj czujesz, że się rozpadasz, że nie dajesz rady, że to za dużo? I co jeśli to właśnie tam przygotowujesz się do tego, by powstać prawie niezniszczalny? Jeśli to do Ciebie trafia i chciałbyś zgłębić ten proces, ten, ten materiał, zapraszam do kontaktu ze mną. Sprawdź te porady, daj znać w komentarzu, co o nich myślisz, a ja z tego miejsca jak zawsze życzę Ci wielu błogosławieństw.